Lisie naprawianie. Zaczynamy.
Hej, hej! Dzisiaj nam takie cudo się pojawiło na warsztacie. Dosyć ostro przyjarane. Jest to jednokanałowy wzmacniacz od subwoofera aktywnego. I niestety trochę lipa, że mamy tylko to, bo ciężko będzie coś stwierdzić. Jak widać, mamy tutaj moduł napięcia plus minus pewnie do zasilania preampów. Szczególnie tutaj tego układu jest to zrealizowane na diodach Zenera, ale coś tu musiało kurde pójść nie tak, bo to są chyba 3-watowe rezystory, żeby one aż tak nie chciały tego, czy tak chciały produkować ciepło, po co im to? Co jeszcze mamy tutaj takiego podejrzanego? Tutaj są jakieś rezystory, też będą do sprawdzenia. Coś musiało je powodować taki stan. No i niestety tak, tu mamy zwęglony strasznie element. Coś jest opisane, więc spróbujemy go wyjąć, podmienić. Tutaj też mamy dwa takie brzydko wyglądające elementy. Ja wierzę, że tu jest wszystko podwójne, więc to będzie tak jak w tej końcówce obok, chyba. Chociaż czas pokaże. No i tu jeszcze mam jeden taki dobrze przyjarany tranzystor, więc tu... Aha! Więc tu jest jeszcze jeden zestaw stabilizatora. Tutaj są dwie diody Zenera prawdopodobnie, które też razem z tymi dwoma opornikami powodują spadek napięcia, czyli trochę tak jakby tu było za dużo prądu i one na skraju wytrzymałości pracowały. Tu mamy jeszcze jedną diodę Zenera albo jakąś inną. Po prostu diodę jest w obwodzie przekaźnika. Czemu tu tak się ciemno zrobiło? Nie wiem. Chyba wszystko szło z tego miejsca, więc całe elektrolity na pewno będą do sprawdzenia. Te drobne. No i drobnice wpyte. No i przede wszystkim pytanie, czy duże tranzystory są ok. Uwielbiam takie naprawy. Zostańcie na więcej. No, tranzystory końcowe są sprawne. Tutaj nie ma żadnych też zwarć. Tutaj te rezystory nie mają też żadnej wartości. Ewentualnie sprawdzimy już tak na omomierzu. 100 kilo. Tutaj też mamy mniej więcej 100 kilo. Tu bym się nie zdziwił, jakby było też 100 kilo, czyli są sprawne, czyli ten układ jako tako działał. Więc kondensatory są bardzo podejrzane, bo mogą być wysmażone. Tu jakiś biedaczek ma niską rezystancję, więc zaraz go podniesiemy.
Tu jeszcze jeden przyjaciel kiepsko wygląda. Tu jest rezystor 46 ohmów. Czyli to się zgadza, to jest mniej więcej na szczęście powielone wszystko. Bo z tej strony nie wiem, jaki jest odnośnik. 10. 47. Wniosek, że co, ten jeden maluszek by zaszkodził całemu obwodowi? No dobra, to tego mamy do wymiany. 669, 649. Co tu będziemy musieli wsadzić, żeby to nam zagrało? Kurde, nie ma żadnego transformatora separacyjnego. Czyli na dwóch uzwojeniach, żeby zrobić test. 2 ohmy na tranzystor to trochę słabo. No i ten rezystor prawdopodobnie, chociaż... No dobra, to ten nam też wziął ducha. Tak, był w obwodzie z tym uszkodzonym, to więc miał prawo powiedzieć sobie dość. Dobra, jest w internecie do kupienia cała para. Weźmiemy sobie dwie pary, dodaj do koszyczka, cyk. Nie kombinuję, bo znowu zamówię za dużo, a później to będzie leżało. Nie wiem, czy też tak macie, że dobieracie do smarta. To jest okrucieństwo, co robi to z portfelem. Czekając na element, może zdążymy wymienić te uszkodzone rezystory. Czasu trochę minęło, ale my nie zapominamy. Bardziej, że paczka przyszła.
Wzmacniacz udało się odpalić, robiąc zworkę na przekaźniku na zwykłym pojedynczym napięciu. Nie osiągniemy z tego dużo mocy. Tranzystory delikatnie się grzeją, ale to jest dobre, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. No i miejmy nadzieję, że sprzęt oczywiście będzie sprawny. Nie miałem reszty komponentu, czyli obudowy głośnika zasilacza. Mam nadzieję, że pan Daniel za jakiś czas napisze mi, że wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że pan Daniel solidnie wszystko dokręci do radiatora i spasuje, żeby elementy się nie przegrzały. No i że będzie obserwował sytuację, ponieważ sprzęt nie został dokładnie sprawdzony pod maksymalnym wysterowaniem, maksymalną mocą. Mnie troszeczkę zawzięło jakiś katar, jest coraz gorzej, więc idę się zaraz zbadać na głowę. <laughs> Dużo zdrowia i w międzyczasie będę bawił się oczywiście tym generatorkiem, bo ma tak dużo funkcji, że nie ogarniam w ogóle tego. Trzymajcie się. Yo!
It's a good show.